Zdrowymi nie są, czyli są albo przedstawicielami ministerstwa, albo działu kadr. I
Nasza kadra w pełnym składzie, proszę Państwa, na śniadaniu u premiera.
pytała się o odznaczenia, czy przed, czy po. Czy przed śniadaniem, czy dopiero kiedy wszyscy spokojni. Mnie się wydaje, że te formalności i sprawy niecierpiące zwłoki zostaną załatwione chyba przed.
Najpierw, ale są odznaczenia od premiera i odznaczenia od prezydenta.
Tak, tak sądzę, bo tak było ostatnio.
To ważne, prawda? Bo premier ma swoje odznaczenia, a prezydent też upoważnił dziś premiera do tego, żeby w jego imieniu odznaczył nasze złotka.
Jak było spotkanie, pamiętasz, po mistrzostwach w Berlinie, to jednak przed śniadaniem nasi sportowcy zostali nagrodzeni i to wszystko się odbywało, zanim zasiedli do stołu goście zaproszeni, więc dzisiaj raczej spodziewać się należy podobnego scenariusza. No ale oczywiście my sobie trochę żartujemy, bo to jest moment, kiedy można właśnie <laughs> uśmiechnąć się i mówić o rzeczach, które są przyjemne i dla będących w kancelarii, i dla oglądających zapewne.
Ja nie żartuję, mówię wszystko śmiertelnie poważnie, Kuba.
Przecież wiadomo, że nie będziemy nikomu w talerz zaglądać.
Nie? O, tutaj Gruszka, nasz najlepszy, najbardziej obiecujący, najlepszy zawodnik tych mistrzostw, prawda?
To możdżonek podobno, ale the most valuable można <laughs> powiedzieć o każdym z zawodników, niezależnie od tego, że Gruszka zasłużył na to zaszczytne miano, ten zaszczytny tytuł. A gdzie jest trener? Czy tego dostrzegłaś?
Castellani? Nie wiem, ale Gruszka wczoraj w Kropce nad i mówił ważną rzecz, że dlatego osiągnęli taki sukces, bo nikt nie wybijał się w tym zespole na indywidualność, to znaczy oni są zgranym teamem i to jest właśnie ogromna zasługa Castellaniego. To młody trener, Argentyńczyk, tak?
Tak jest, prowadzący od kilku miesięcy naszą reprezentację i musiał zmierzyć się z legendą Raula Lozano i pokonał go, bo tak naprawdę zaszedł dalej, aczkolwiek tutaj nie ujmiemy honoru panu Lozano.
Dobrze. Premier Tusk, minister Drzewiecki, prawie wszyscy wyżsi od premiera i od ministra.
No ale w tym sporcie, jakim jest siatkówka, no to wiesz, trudno dorównać, tak jak koszykarzom czy siatkarzom wzrostem.
Oczywiście.
Jeszcze piłkarze ręczni to też rosłe chłopy, więc wiesz, to jest ten standard, że tak ma być.
Tak ma być. Śniadanie, proszę Państwa, się zgodnie z planem rozpoczyna. A co ważne, co powiedział kilka, może kilkanaście minut temu na naszej antenie Władysław Stasiak z kancelarii prezydenta, że spotkanie z Lechem Kaczyńskim, bo wczoraj w sprawie tych spotkań z politykami było pewne nieporozumienie, to spotkanie z Lechem Kaczyńskim się nie odbędzie, a to tylko dlatego, że prezydent ma dziś już dawno zaplanowany dzień, ale odznaczenia poprosił o przekazanie premierowi, czyli premier będzie wręczał odznaczenia naszym siatkarzom.
Mówiono, że inny termin, tak? Będzie. A jednak chcielibyśmy zobaczyć, co znajduje się w miseczce każdego z zawodników.
Ja kocham rozmawiać o jedzeniu, kocham jeść, jestem bardzo ciekawa.
Czy myślisz, że zaczną od pieczystego?
<laughs> Przystaweczka jakaś. Jakiś aperitif powinien być na początek.
Czy zachowują się na kotlety, jak w podręczniku francuskiego sprzed wojny, który kiedyś znalazłem. To nie jest sztuki mięsa, nie zachowuje się na kotlety. Taki dialog był po francusku i po polsku. Ale wracając do rzeczywistości, miłe spotkanie, uroczystość jak najbardziej zasłużona i tak naprawdę każdy z nas pewnie chciałby podjąć siatkarzy, tak jak dzisiaj podejmuje ich premier. Pytanie tylko, czy zastaw by nam starczyło?
Ja bym chciała być podjęta.
<laughs> Pewnie nie, ale kiedy pora
Jaki wielki